Siema, z tej strony Arma, a to czas na podsumowanie trzeciego dnia Majora, w którym mieliśmy 6 spotkań, każde odbyło się w systemie BO3. Pierwsze spotkanie, które zobaczyliśmy, było to spotkanie drużyny Heroic i Entropiq, który ten mecz wygrała drużyna Entropiq wynikiem 2-1. Myślę, że dość niespodziewany wynik. Spodziewaliśmy się tutaj głównie Heroic ze względu na to, że grali ostatnimi dniami dobrze, no i byli blisko 3-0, a tu trafiają do tabeli 2-2. Kolejne spotkanie było to spotkanie Virtus Pro z Team Spirit, które Virtus Pro udało się wygrać z dość dużymi problemami, muszę przyznać, na trzeciej mapie, ale mimo wszystko myślę dość spodziewany wynik. Kolejne spotkanie było to spotkanie Movistar Riders z TyLoo. No, Movistar Riders dało tutaj radę, będą jeszcze walczyć jutro i zobaczymy, jak im pójdzie. Kolejne spotkanie, które się odbyło, było to spotkanie Big kontra ENCE, które ENCE wygrało wynikiem 2-1. Myślę, że dość spodziewany wynik, ENCE gra naprawdę dobrze ostatnimi czasy. No i przechodzą do następnej fazy Majora. Kolejne spotkanie Astralis kontra Pain, które odbyło się. Astralis dało radę, myślę, że nikt nie spodziewał się wygranej Pain w tym meczu, choć muszę przyznać, że na drugiej mapie było dość problematycznie. W pewnym momencie Pain wygrywało wynikiem 15-8. Ostatnie spotkanie, które odbyło się dzisiaj, było to spotkanie MOUZ Renegades, które MOUZ dało radę wygrać 2-1, pomimo comebacku na Mirażu drużyny Renegades. Było to naprawdę, muszę przyznać, ciekawe spotkanie. A tak prezentują się jutrzejsze spotkania, mianowicie pierwsze spotkanie Heroic kontra Movistar, Big kontra MOUZ oraz Spirit kontra Astralis. Osobiście spodziewam się, że drużyny, które przejdą jutro, będzie to Heroic, MOUZ oraz Spirit. Zobaczmy, jak to będzie. Napiszcie, jak tam wasze pickemy i co sądzicie. Czy podobały wam się jakieś dzisiejsze mecze i trzymajcie się do następnego. Cześć!